Siemano, siemano, z tej strony Mexicano Black Ops 6, kolejna część. I ja wiem, słuchajcie, że to już będzie grubo z samego początku, więc zaczynamy. Wróciliśmy do naszego kapitana, słuchajcie, do bazy, no i teraz się zacznie jazda. Ale jaka jazda, to ja jeszcze nie wiem, bo jeszcze tego nie ogrywałem. Wzywać helikopter.
Call it in. It'll make short work of the buggers.
Kogo? Aha, takie buty. To. No, co ja mam zniszczyć? Bo ja może swoich walę. Aha, co tutaj mam niszczyć? Dobra, jest! Nie było tak tragicznie, słuchajcie. Kogoś tu jeszcze mamy roztrzaskać. A chyba to jest po akcji już. To ja myślałem, że to będzie bombowa akcja. A to jest już po akcji. To tyle było? To tyle było z tej akcji? No dobra, no to co, teraz pałac, czyżby? Słuchajcie, wybaczcie mi, że te odcinki są takie długie, ale to samo z siebie czasami wychodzi. Zabawa jest przednia. <coughs> Nikogo więcej nie ma? Wysiekałem ich tak o, myślałem, że to będzie zadyma, młyn, a to ja większe młyny sam robię niż ten helikopter. Dobra, niby mamy rozmawiać. Jesteśmy gotowi na pałac.
We go in now, we go in with what we have. You sure?
Jesteśmy gotowi, jesteśmy gotowi. Do roboty.
Give the word.
No i dobra, będzie pałac. Uuu, będzie jazda. Ciekawe, czy uda się użyć snajperki. Grubo, nawet helikopter leci na pałac. Kurczę. To jest bardzo, bardzo mocna akcja, słuchajcie. A dzisiaj mamy, słuchajcie, czwartek. Czwartek 12 grudnia. Polecieli na pałac, dobra. Co to będzie na tym pałacu? Czy będzie po cichaczu?
Och, czy na szybciora. Ja nie wiem, czy ale uda mi się na szybciora to zrobić. Będziemy się ewakuować helikopterem. No to pałac w Iraku. No kurna, grubo jadą chłopaki. O kurna. Nie wiem, w co ja napierdzielam, ale... Co za ja maszynę dostał? Co za ja maszynę dostał? Snajper, kurna. Najpierw snajpera zdjąć. Jest jeszcze jeden. O kurwa. To będzie grubo. Zaliczyłem zgona. Innego podejścia. Sam zrób sobie inne podejście. Nie ma gdzie się schować nawet. Dobra. Najpierw kurwa zdejmiemy tego psychologa. Ło! Dobra. Tego mamy z bani. No to powoli ci wykończamy. O, jest RPG. Gdzieś tutaj szaleje. To są nasi. Powolutku, bez pośpiechu. Wszystkich was znajdziemy. Jest RPG. Ach, kurna, nic to nie dało. Dobra. RPG mamy z bani. Trzeba iść na kucaka. Jest snajper, kurna, drugi. Dobra. Dobra, mamy to z głowy. Snajperów mamy z głowy, czyli idziemy sobie do przodu. I tak biegają tu.
Idziemy do pałacu. To może być znowu długa misja niestety. Oni nie dają nam tutaj wejść i wyjść. Więc musimy iść sobie powoli, spokojnie. Powoli i spokojnie. O, chłopaki do przodu wchodzą na ostro. Naprawdę? Ło! O ty diabeł. Oj, marszal. Idziemy tędy. No i zawsze da się, kurna, biegać ze snajperką. O, w dupę! Taki zasięg ma ten granat? O, kurna. Drodzy widzowie, wyszedłem z formy. Znowu muszę wojować z tymi, kurna. Nawet nie jednego. Gdzie ten jest z tym, kurwa, swoim RPG? Siedzi tam? Siedzi? Nie. No. Muszę zwolnić tempo, bo za szybko latam. O! Dobra. Trochę ich się pozbyliśmy.
Aż ty dziadu. No to idziemy. Pusto. Ach. Jeszcze granat poszedł. Te granaty to mają niezły zasięg, powiem wam.
Push up! Grenade!
Kurna, granat. Zdobywanie pałacu nie będzie takie proste. Czy mamy kałacha? Ło, snajper, o kurna, snajper. O kurna, o kurna, ale się tam narobiło. Gdzie jest pan nasz snajper? Kurna. Och, czekaj ty. Jest tam pan snajper, dobra. Przynajmniej wiemy, gdzie jest pan snajper. Kurwa, to swoi czy nie swoi? Walek, kurna. Kurwa. Oj, kurna, pykło. Dobra, jest. No wyłaź. Nie będę czekał. Jakim cudem on we mnie tak trafia? Ma strasznie pewną rękę ten dziad.
They're falling back into the palace.
Się pierdolił. O, no właśnie. Zdecydowanie. Zdecydowanie bardziej spokojniejsza broń. Już tego snajpera z nim stamtąd. Uuu, ty w dupę, RPG. Dobra, jest. Mamy RPG, teraz jeszcze naszego pana. Nie ma naszego pana? Jak to możliwe? O, kurno, cała ekipa. No dobra. Chodźmy teraz, wejdziemy sobie do pałacu. Oj, długa to będzie akcja. Mamy RPG. Chodźcie na górę. <coughs> Ha. Chyba jest spoko, nie? Szkoda, że nie ma kasiory. Swój? Tak jest. Nasi. Jak to są tu tylko nasi i nie ma żadnej kasiory. Znaczy, o! Nic nie ma, nic tu nie ma. Nic nie ma, nie dają nic. Każą budować domy, a nic nie dają. Nie ma kasy. Przez telefon mogę zadzwonić do przyjaciela. Dobra, no chodźmy. O, to chyba będzie potrzebne, to chyba będzie gruba akcja. A jak? AK-74, tylko zmodyfikowany.
Cholera, takie pałace pobudowali. Za nasze pieniądze to teraz niech mają. Przeżyje, no. Ja kurna. O cholera, jeszcze tu. O! A ta kurwa granata. Chyba, że to nasi. Już teraz się pogubiłem. Nasze, to nasze. Cicho, bo ja muszę jeszcze obejść, kurwa. O ty. O, w dupę jeża. Ledwo żyje. Tak to nie będzie. Misja jest dobra. Tylko nie mam co tam komentować. Słuchajcie, jestem szybko, szybko po pracy i tak naprawdę kurwa, zdążyłem zrobić kawę, rozumiecie? Żeby zdążyć ograć jakikolwiek odcinek. O, w dupę, to niespodzianka. Niespodzianka dla mnie. Niespodzianka. Co wy go nie załatwili? To jest niespodzianka. Dobrze, że go kurna. Jakiś komandos, cholera. Ich po komandosie. Wojska specjalne, służby specjalne irackiego wywiadu okazały się trochę słabe. Ale wlazłem na niego jak... Mam pełno noży, pełno wszystkiego i nie ma kasiory.
Let's go!
Co nie stawać, atakować, a kasiorek kto weźmie? Nie ma pieniędzy.
Uch. Atakować. Zachciało się atakować. Zachciało mu się atakować, to atakujemy. Którędy mamy iść? O kurna, patrzcie. Działo jakie. Dobra, zostajmy jednak przy... O! Kto to? Co tam? Kto teraz suwa ten? O, to ten pan. Ryzykowałeś swoją głowę, chłopie. O, wojska specjalne. Zasłaniasz mi, wiesz? O ty w dupę. Uciekaj od granata. Kto tymi granatami się tu rozrzuca jeszcze?
That's it. Bunker door ahead.
That's it. Z tyłu jeszcze ktoś. O Jezu, przez tą szybę nie mogę walić. O! A te wojska specjalne już takie słabe, słabe są. Widzicie? Ale uciekł, ale uciekł, ale miał farta. Będzie mógł opowiadać, o ile dożyje, swoim... O, zawiesiła się gra. Patrzcie, kurwa. Zawiesiło się. Ja mam tu przechodzić od nowa? Żart. Zawiesiło się. Co dalej? No chyba spotkamy się tutaj w tym miejscu. A na razie do widzenia.